A dlaczego nie?
Mogę, no, to nic złego nie będzie przecież.
Dlaczego nie? Nic to nic złego nie mówimy.
Otóż to, otóż to.
No. No i tego. Jak się pobrali tata z mamą, tak babcia dała mamie 8 morgów pola, a pod budowę nie mieli. No i pracowali we dworze, tak, pod budowę, żeby wybudować jakiś domek.
Pod budowę czego? Domu? No tak, oczywiście.
No i tego. I potem znowu, jak wybudowali ten domek, to znowu oborę se postawili, to znowu stodołę.
No, całą gospodarkę jakąś chcieli.
Całe gospodarstwo, tak,
I gdzie to się miało, działo się, to gdzie?
w Zagaju.
A, w Zagaju.
Tak. I 21 ar dali dziedzice tacie i mamie.
To niedużo, 21 arów to malutko.
Tak, tak, no.
Taką działeczkę tylko, tak?
Taką działeczkę, no. Ale tam by mieli wszystko.
Tak? I pracowali we dworze, tak?
No i we dworze pracowali. No i odrobili to, ten plac.
Aha.
Tata z mamą.
Aha. A ilu was było rodzeństwa?
No i rodzeństwa to zaraz jeden. To był Andrzej pierwszy, Maria druga, Henryk trzeci, Kazimierz czwarty, ja byłam piąta, ale mama zmarła przy dzieciątku. Jak nie mogła urodzić, to zmarła, to szóste, jeszcze jakaś tam dziewczynka zmarła, to 7.
Szóstym, tak? Aha. 7, a żyło 6, tak?
Tak.
A teraz ile zostało na tym świecie?
A ile, no to ja jedna jedyna.
Tylko pani jedyna. Jedna jedyna, no widzi pani.
Tak, a tak to już wszystko poumierało.
I 83 lata pani ma, tak?
83.
3.
Skończyłam w kwietniu.
No to bo zawsze Krystyny jest w kwietniu.
No, w kwietniu.
Tak? Tak? To imieniny, to urodziny, to co innego. Dobrze. No i?
No i ojciec, jak mama zmarła, no to mnie wychowywał, bo tak, przyjechała rodzina, to zabrali tam tych, co byli do pasenia krów czy coś.
Takie już odchowane, tak?
Tak, odchowane, to ich wszyscy rodzina zabrała.
Troszeczkę. Zabrała. Miałeś do pomocy.
Tak, 5 ich, tak. A mnie nie miał kto, bo ja miałam 5 lat, to nie chcieli mnie wziąć.
No to maleństwo, tak? No to tak.
No i tata mnie wychowywał. Dokąd do komunii nie szłam.
Jak miałam iść do komunii, to tata poszedł, ktoś mu nastręczył tam w Turze taką starszą dziewczynę.
To taka miejscowość, Tur?
Tak, Tur tam był.
Aha.
No i tata poszedł, nawet pamiętam to wszystko, bo byłam na tym ślubie.
Tak.
No i zmówił się tam z tą dziewczyną starszą, że czy by go chciała. No ona mówi, że tak, że chciałaby go, no i przyszłaby. No i nie było wesela, nie było nic, tylko tata wsiadł na wóz, wziął sobie brata i bratowo i mnie. No i pojechali my na ten ślub.
Aha.
No i wziął ślub
Gdzie, w jakim to kościele było? W tym Turze?
w Rocieryżu.
Aha.
W Rocieryż. No i jak my przyjechali z tego ślubu, to tata zabrał tę mamę drugą, no i przywiózł tam na Zogaje.
Aha.
No i my tak mieszkali, no.
No.
Już ona mnie poprowadziła do komunii.
Czyli to macocha była dla pani.
Tak, macocha.
Tak się mówi na to.
No.
Na drugą, tak, żonę.
No i ona mnie zaprowadziła już na pieszo ze Zagaja, to my przychodzili tu do kościoła, na Mierzwin, tak, do Mierzwina.
Do Mierzwiny. Do Mierzwina. O. To było parę kilometrów.
O, na pieszo my poszły, a tata pojechał orać.
Z 10. Aha.
Taka była komunia.
No tak.
Ugotowała mi dwa jajka, kromeczkę chleba, no i związała w chusteczkę od nosa i szlimy z tym.
Aha. Na drodze, żeby mieć coś przegryźć.
Tak, że, no i jak już ta komunia się odbyła, no to poszliśmy za kościół, oskubała te dwa jajka, panie,
<laughs> O matko. I było po komunii. To było przyjęcie komunijne.
no i ona se, tak, i ona se wzięła kromkę chleba i jajko i ja kromkę chleba i jajko.
To bida była jak diabli, co? Bida straszna.
Bida, a zapiszczała.
Aż piszczał.
No i w ten czas przyszliśmy na pieszo nazad.
I który to był rok, pani Krysiu?
No to jak?
Ile to lat miała pani wtedy? Ile? 10, 12? Ile? Jak ta komunia była?
No na pewno, to na pewno miałam te lata.
No, czyli to było w który rok?
Albo 10,
Pani który rocznik się urodziła?
no 30.
33 plus tam, no to może w okupację to już było.
No. Tak,
To chyba w okupację musiało być.
tak. No i tego. I przyszliśmy do domu, a ta macocha mówi, zdejmuj sukienkę, wianuszek, buty i gęsi w pole. 20 gęsi było.
Koniec świętowania.
Koniec świętowania. <laughs>
<laughs> No to fajne.
No i musiałam po rowach paść te gęsi, bo przecież w polu nie dali, bo zasiali kawałek tego.
No tak. No tak, każdy swego pilnował.
Tak, a ja znowu się bałam tych dziedziców, że jak będą jechać tą bryczką, a moje gęsi w tym <laughs> chodzie, tak.
Zobaczą. W szkodzie, jak to się mówiło, weszły w szkodę.
No, to się bałam, to zawsze kucałam tam <laughs> na tym rowie i nie dawałam tym gęsiom. No i popasłam, przyszłam do domu i taka była komunia. <laughs> I chleba z mlekiem się zjadło i <laughs> poszło się spać.
No. No tak, no takie życie, no to jeszcze jak mówi pani, że to w okupację, no to ciężko było ze wszystkim.
No bo tak było, panie. Tak. No, ciężko.
I jeszcze okupant Niemcy tutaj dokuczali.
Na bosoka się szło do szkoły. Teraz chusteczka taką z głowy była, to rozciągnęło się, ten zeszyt się tam włożyło do polskiego, do rachunków. No i takie stery my mieli, takie gazetki.
Aha.
Nie mieliśmy książek za Niemców. Nie mieliśmy.
No właśnie, nie było.
No takie stery były.
Co to znaczy stary, takie kawałki z gazet?
Takie gazetki.
Z gazetek, tak?
Tak, takie.
No tak, no chcieli tylko tyle, żeby czytać, pisać i rachować.
No i uczyliśmy się z tego. Tak, no, tak.
I wystarczyło, mówili dla Polaczków, tak.
No nie było książek takich, żeby były książki, no takieśmy mieli. No i tego, i to tak się żyło. Ja pamiętam Niemców, ruskich, wojnę pamiętam.
Tak? Tak?
No, no.
O matko. No tak.
Do okop mnie brali ze szkoły. No i kopałam tam okopy.
Koło czego? Mierzwina czy gdzieś dalej?
Nie, tam za Bełkiem, na Kwaskowie, tam koło,
A Zabeł? Aha, aha. To już pani była nastolatką, tak?
tak, koło lasu, tam takie okopy.
To ze 12, 13, 14 lat.
To miałam te lata.
To chyba w 40, którym, czwartym roku.
Tak, tak.
Jak już Moskale szli tutaj.
No, no. No i wie pan co, raz mi się już uprzykrzyło tam jeździć na te okopy, bo przecież nie byłam tako dorosła, nie?
No tak, była gdzieś pani nastolatką, młodą dziewczyną jeszcze przecież.
Tak se poodciskowałam se te ręce od tej łopaty, a to trzeba było robić przecież.
No gdzie to? No właśnie. Dzień dobry.
No i wzięłam, bo to przyjeżdżali takie dwa, te ruskie, nie, Niemcy, przyjeżdżali i do okop nas brali.
Do okopu, kopania, tak.
No tak, no i zbiórka z każdego domu, tak, chodzili po domach.
No tak. No to u nich to nie było przeproś.
Nie, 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 tak, i to musiało się iść.
Dyscyplina i koniec. No tak, wiem.
A ja przecież do szkoły chodziłam.
Ja pamiętam, jak opowiadała moja mama, moi wujowie i tak dalej, to wszędzie było to samo, wie pani, w całej Polsce okupowanej.
Tak, no. No i tego, i raz Tak mi się już nie chciało, taką była umęczono. Zbiórka. A jo, patrzą, nie patrzają. Smyk do chlewa, tam do tego, do obory u sołtysa. Tam były świnie. Wcinam se kucnęłam, tak, z tymi świniami. Oni już pojechali tam do tych łokup, a jo chypsz od tych świń i poleciałam se do domu.
Do domu z powrotem.
<laughs> No, godom będę.
Nie było kłopotów? Nie, nie zauważyły.
Nie zauważyli tego, że ja tak uciekłam.
No tak. Tak, pani Krysiu, tak?
No, a jak <laughs> już to zaczyna się wojna. No i jak tak strzelali, te samoloty jeździły, a mnie wysłali do Jędrzejowa, żebym kupiła jeszcze świńskiego mięsa, albo tam słoniny.
Ale to kto? Do domu, dla domu.
Rodzice, tak, z domu, ta macocha, no i tata, żebym kupiła, bo do wojna, a tu nie będzie czym umaścić.
Tak, tak. Tak. No trzeba coś jeść. Wojna wojną, a jeść trzeba.
Tak. No i